Hejka, z tej strony Zaspana i witam Was w 14 dniu vlogmasów. Pierwsze okienko. I tutaj mamy taką skarpetkę. Drugi kalendarz adwentowy i tutaj jest 14. I tutaj mamy taką laskę. Trzeci kalendarz adwentowy i tutaj jest 14. I tutaj mamy Kinder Mini zwykłe. Ostatni kalendarz adwentowy i tutaj jest 14, a tutaj mamy Marsa. A więc ja dzisiaj dostałam taką czekoladkę w kształcie takiej skarpetki, taką czekoladkę w kształcie takiej laski, zwykłe Kinder Mini oraz Marsa.
Hejka, z tej strony Zaspana, a w dzisiejszym vlogmasie zobaczymy eksperyment społeczny, w którym zobaczymy, czy zwykli gracze dadzą autograf noobowi. A więc zapraszam do oglądania. Ok, a więc ja tutaj sobie dodam parę osób i zaraz zobaczymy. Ok, mamy drugą osobę, która mi dała uśmiech, a więc dziękuję. Ok, pójdę teraz na jakiś czat, żeby znaleźć więcej osób. Ok, i mamy kolejną osobę. O, dziękuję za kolejny uśmiech. Ok, tutaj mamy kolejną osobkę, która mi nie dała uśmiechu, ale to nic. Ok, jeszcze tutaj w Nexusie znajdziemy może parę osób. Mamy kolejną osobę, która mi dała uśmiech, a więc podziękujemy. Ok, a więc czas teraz zrobić podsumowanie. Ok, a więc na 9 osób, których się zapytałam, czy mi dadzą uśmiech, 6 osób mi oddało uśmiech, a więc uważam, że to jest moim zdaniem bardzo dobry wynik. Teraz sobie odbierzemy te uśmiechy. No i 8. level już mam. Ok, a więc to tyle w tym vlogmasie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. No i pa pa!